No dobra. Dlaczego ja mam zostać Miss Polski na wózku? No więc wydaje mi się, że już jestem w tym momencie, kiedy potrafię dać ludziom swoje doświadczenie, swoje to, co było kiedyś dla mnie przeszkodą, teraz można przekuć w zaletę, więc wydaje mi się, że dalej po prostu mogę przekazywać tą pozytywną energię i niech ludzie biorą, co chcą. Tak. Jakie działania Twoim zdaniem znacząco wpływają na pozytywną zmianę wizerunku osób z niepełnosprawnością? No, na przykład takie właśnie konkursy, jak Miss Polski na wózku. W ogóle jak się dowiedziałam, to byłam w takim szoku. Na początku w ogóle <laughs> nie mieściło mi się to w głowie, że można tak pokazywać w ogóle. To, co robi Iza Sopalska w Warszawie na przykład, ułatwia niepełnosprawnym różnej maści, przepraszam, poruszanie się w mieście, bezpieczeństwo. Tak. Wydaje mi się, że na przykład już nie mówiąc o paraolimpiadzie, czy o na przykład konkursie Eurowizji, gdzie to był ewenement. Pierwszy raz nasza gwiazda Monika Kuszyńska odważyła się na to, żeby właśnie wystąpić w Eurowizji i naprawdę szacun za to. Bardzo, bardzo mi się podobało. Ja jeszcze nie byłam wtedy na etapie takim właśnie, takiej stuprocentowej akceptacji tego, że jestem na wózku, siadłam na tym wózku i Tak. I w ogóle wydaje mi się, że mam takie motto moje, <laughs> że im więcej ograniczeń, tym więcej okazji do przekraczania ich. Tak. <laughs> Dobra, co sprawia, że czuję się piękna? To właśnie takie spełnianie siebie. Odkrywanie siebie i akceptacja siebie. <laughs> Najbardziej chyba. Bo to, że oczywiście, tak jak każda kobieta, uwielbiam po prostu zadbać o siebie, jakoś, nie wiem, iść do kosmetyczki, pomalować się, zrobić manicure, pedicure i tak dalej. Ale po prostu <sighs> tak. To jest tylko sprawa tego, że czuję się ładna wtedy. Do piękna, piękno kryje się wewnątrz właśnie. I kurczę, i chcę to po prostu ludziom przekazać i przekazywać to i uświadamiać ich, <laughs> że jeśli tylko odważą się i jak chcą, to mogą. Już. No. I mam takie swoje motto: feel the fear and do it anyway. Feel the fear, everything will be okay.